<clears throat> Cześć, siemanko, z tej strony Kakao. Widzowie, to jest znowu odcinek z save'ów, że próbujemy save'y, ale lecimy i uuu, zobaczcie, widzę, mamy sobie, to możemy sobie zakręcić aż dwa razy, więc lecimy. No i to jest odcinek z kroków, znaczy z save'ów, że próbujemy save'y. Jeszcze raz sobie robimy tamte save'y. O, mityczne, wow. Bardzo przydatne. Dobra. Przez wszystkie Bogu naszemu. Musimy sobie jeszcze ustawić. To nie będzie aż tyle trwać, bo nie mam czasu. A czy bo to mi się będzie długo wstawiać? Bo tam to mi się dwie godziny wstawiało. Nie wiem czemu tak, ale dobra. Alleluja, alle... Co to było? Widzowie, tamten bot przegrał, bo wpadł w laser. Taki bot wpadł właśnie w laser. Ła! Bum! Ale to bot. Ła! O, co jest? Prawie, prawie, aby prawie, prawie, bo to jest fajna gra. Panu Bogu naszemu musimy grać. Po. Sorry. Panu Bogu fajnemu. A! Dobra, lecimy. Bum. Nie wiem, czemu ja tak mówię, ale dobra. No nie no. Bum i bum. Ajdź. Błyskawiczna odpowiedź. Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują. Nie, no proszę cię. Oskar. Nie. Co jest? Co jest? Co ja zrobię? Widzowie, pamiętaj, pamiętacie tamtą interwencję? Co ja zrobiłem? Pięknie to zrobiłeś. I trzeba. Bum! Nie, nie. Róż. Dlaczego?
Kuja. Gram. Musimy zrobić więcej save'ów, bo na, na razie zrobiliśmy jeden. Big Queen, I'm do it demasiado, aby se amore de lado. Co to jest w ogóle? Tego się save'a da zrobić. Tylko że ja nie umiem, bo to jest fajna gra, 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 to jest fajna gra. Dobra. O, mam trzydzieści pingu. Ale dużo. Ale lelu, a bum! Aj. W emo. Czemu to, czemu ktoś się nazywa Emo? Gdzieś Ritz, boom! No twoje imię. Team Capibar. Boom! A Smetek, kurde, no ja cię. Dobra. Big Queen. Ale nie da się. Ciężko, ciężko, ciężko. W każdej rundzie mi lepiej szło. O, klikłem. W tamtej rundzie mi lepiej szło. A dzisiaj zrobiliśmy zero save'ów albo tam jednego. Trochę wam to przybli- oddaliłem. Simu. Dobra, przybliżę wam. Big Queen. O nie no. Bum. Nie! Babciu, babciu, babciu. Czy tak wam lepiej? O. O nie, no czemu on przegrał? I Bambik. Postanowienie noworoczne. Widzowie, macie postanowienie noworoczne? Bo ja mam po nowe postanowienie noworoczne. Znaczy w sumie jeszcze na razie nie mam. W sumie i tak już dawno to było, więc... Znaczy nie, parę dni. Nie wiem nawet kiedy to było. Nie wiem nawet kiedy to było, bo ten Sylwester zleciał jak nie wiem co. Napiszcie, czy gdzieś wow, zrobiłem.
Jak ja to zrobiłem? Nie wiem. W sumie łatwe. Dla kogoś to powie, że jest. To jest dla kogoś takie save, to, to jest, są takie S, a dla mnie to jest bardzo trudne. Gramy. Widzowie, gramy już. O, zaczyna się. O, zaczyna się gierka, bo gramy już. Gramy, gramy i już się zaczęła gierka. Bum, aś, no nie pykło mi. Nie, nie, co ja robię? Postawienie. Co ja robię? Big Queen. Co on robi? Co on robi? Gramy, gramy, gramy. Chusteczki. Biwin. Pewnie się zastanawiacie, co tu jest. A tu odpowiedzią na pytanie jest karta Roblox. Bum. Roblox. Tak. Karta za pięć... Paysafe card za pięćdziesiąt złotych. Karta Roblox za pięćdziesiąt złotych noworoczne. Bum! Biegnij! Co to było? No brusz. Ale już chwila mus. Gra niestandardowa. Widzowie, proszę. Dodajcie mnie. Ja się nazywam Wdmnmn Sauida. Nie no, nazywam się Team Kapi Barnow, to chyba jasne. Już wam w tamtym w sumie filmie mówiłem. Jak ktoś nie widział, to może sobie sprawdzić. A my lecimy z Block Dash. Mam czterdzieści pięć pingu. Fajnie. Odpowiedzią na to pytanie jest Roblox. Tak. No nie, no, nie zrobimy dzisiaj save'ów, bo ten bot tylko odpada i sobie tak idzie i odpadam. Jesteśmy już. Boom. Tym zakryłem. Znaczy nic, nie, nie robiłem wcale, wcale nie zakryłem. Co ja? Nie, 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 wcale. Jezu, no i co on robi? Widzowie, nie opłaca się z botami.
To musiałem za jakimś kolegą, bo ten cały czas tylko odpada. Znaczy ja nie wyzywam, że... Bo też jestem słaby, ale on tylko wchodzi i stoi sobie. Więc to jest bez sensu. To nie ma sensu. Ui. O, dobra, jest runda. Wow, dobra. Montes Salah. Ła, ła, Client, client. Nie. Dobra, więc to jest na tyle, bo się nie opłaca grać. Jak cały czas tak odpadałem. No i pa, pa.